Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Już za chwilę wspólnie obejrzymy szwedzki film zatytułowany Pozwól mi wejść w reżyserii Thomasa Alfredsona. To jest wampiryczna opowieść, a w kinach już możemy oglądać najnowszy film Juliusza Machulskiego Kołysanka. I z tej okazji moim gościem jest sam reżyser tej wampirycznej opowieści. Dzień dobry panu. Zastanówmy się na samym początku wspólnie, co takiego fascynuje widzów, ludzi w ogóle w wampirach. Oczywiście chodzi mi o tych filmowych i książkowych wampirów.
Co fascynuje? Czy moim zdaniem fascynuje ich nieśmiertelność.
Tak.
Znaczy, chyba że im się tak potoczy życie, że ktoś ich tym kołkiem osinowym przebije. Ale to jest najbardziej ciekawe dla mnie.
Nasza tęsknota za wiecznym życiem, tak?
Za nieśmiertelnością, za wiecznym życiem, tak. No a ponieważ...
Czyli taki aspekt superbohatera, trochę komiksowy.
Znaczy ja lubię wiedzieć, ja dużo czytam, ja mam... Dla mnie ważniejsze jest to, co ja się dowiem, niż to, co zobaczę. W sensie, nie muszę jeździć w pewne miejsca na świecie, bo jak o nich przeczytam albo zobaczę fotografię, to to mi wystarcza. I również tak jest, że tego będzie mi najbardziej brak, jeżeli no, to życie gdzieś dobiega końca. A wampiry mają tą przewagę, że mogą sobie, no, wiedzą więcej i trwają, i trwają.
No tak, ale popatrzmy na ten w takim razie katalog cech wampirzych, prawda?
No.
Wampiry przede wszystkim piją krew. Wampiry lubią noc. Wychodzą na łowy nocą.
Teoretycznie
Czasami śpią w trumnie, prawda?
szkodzi im światło słońca chyba. Teoretycznie, bo już to zostało przełamane w różnych filmach.
Co takiego jest? Zgodziliśmy się, że film Francisa Forda Coppoli Dracula zrobił na nas wrażenie. Pan miał okazję być na planie, z tego co wiem. Ja ten film widziałem wiele, wiele później lat i do dzisiaj w sumie bardzo silnie on we mnie jest, ten film. Pomyślałem sobie, za tymi wszystkimi cechami być może, ciekaw jestem, co pan na to powie, stoi taka nasza tęsknota do życia poza granicami wytyczonego dobra i zła, poza granicami moralności.
No. Ja kiedyś, jako pamiętam, jako mały chłopak, to bardzo lubiłem filmów o wampirach. Wtedy ich było jak na lekarstwo w Polsce, nie było ich, więc jak jeździłem gdzieś, rodzice mnie brali gdzieś do Francji, udało mi się kiedyś pojechać jako taki 15-latek, to od razu szukałem filmy o wampirach i tak, ale bardzo szybko.
Ale nigdy się pan nie zastanawiał, dlaczego.
No bo tego nie było i to było taki, tego nie było i to było
No nie było, no ale co nastolatka fascynuje w postaci wampira, dlaczego nie wilkołak, prawda?
tajemniczość jakaś, no.
Przecież wampir pojawia się w kulturze popularnej non-stop, ewoluuje.
Wilkołak mniej.
Proszę też zwrócić uwagę, że ten niegdysiejszy wampir, ten Max Schreck z filmu Murnaua, prawda, Nosferatu, to był jakiś odrażający, posępny typ.
No tak. Nieprzyjemny, tak, troszkę tak.
A co teraz się stało w kulturze masowej, że nagle ten wampir jest super przystojnym nastolatkiem, Robertem Pattinsonem z filmu Zmierzch, który tak naprawdę nie tyle budzi odrazę i lęk, co pożądanie, no przynajmniej w tej płci pięknej.
No ja myślę, że to jest marketing pewnie też. Znaczy to no może nie wystarczy.
To nie wystarczy, nie wierzę w to. Nie wystarczy.
No lepiej pisać o przystojnych, no bo przystojnych wampirów nie było i takich.
Ale dlaczego nie jest wilkołakiem?
Nie wiem. Wiem, że był już wywiad z wampirem, nie? To też już tam byli piękni, piękny konkurs.
Piękny Tom Cruise, piękny Brad Pitt, dokładnie. Chcę powiedzieć, że oddziałuje na nas ta postać, na naszą wyobraźnię bardzo silnie.
No więc właśnie. Pięknego się lepiej...
I spróbujmy ustalić dlaczego.
Wydaje mi się, że no bo film jest dla młodych ludzi, jak oni zobaczą starego dziada, wampira, to będzie mniej ich interesował niż młody dziad, przystojny i młody. To jest film o miłości, na przykład Zmierzch. Zmierzch mi się nieco podobał nawet, natomiast ta druga część już zdecydowanie nie, ale Zmierzch, wiedziałem, dlaczego miał taki sukces. Myślę, że ta reszta to po prostu Zmierzch pociągnie resztę, całe te wagoniki doczepione do tego pierwszego odcinka. Mi się najbardziej podobało, jak on po tych drzewach skakał tam i mógł latać w powietrzu, to jest super. To jest super. To jest na przykład atrybut, który na przykład każdy by chciał, znaczy nie wiem, czy każdy, no ja bym chciał. To, że jest silny, znaczy, że jest jakby niezniszczalny w jakimś sensie, no to trochę, chyba że trafi swój na swego, nie? To jest
Czyli taki schemat, chciałbym tak, ale trochę tak nie wolno, chciałbym tak, ale trochę się boję, bo zastanawiam się, czy nie stąd w ogóle fascynacja właśnie tym
ponad, no taki trochę, taki demiurg, nie? Troszkę trochę to jest, znaczy on nic nie kreuje, ale jest takim, no poza wszystkim, jemu wolno wszystko i jest nietykalny, znaczy jest niezniszczalny, chyba że trafi swój na swego.
niezniszczalny prawie, oprócz tego osikowego, że